W Disney Junior.
Lwia Straż. Wyścig po Tulizę.
Kion!
Daj, ja pomogę.
Nie chcę pomocy. Nic mi nie jest. Nie zatrzymujmy się.
Kionowi przydałaby się tu Liza.
Co? Mówię, że nic mi nie jest.
Widzicie, jest dobrze.
Makini?
Już podaję Tulizę.
Aż tak źle?
Powinnam zwracać większą uwagę, czy nam się nie kończą zapasy.
Znowu nie mamy Tulizy? Zaraz poszukam.
Mam tylko nadzieję, że Kion nie użyje ryku, zanim znajdziemy te kwiaty.
Podróż przez pustynię wszystkim daje się we znaki.
Na szczęście nikomu nie chce się pić.
Słucham? Wody! Wody! Zaschło mi w gardle.
Może poza Bungą.
Czuję się tak, jakbym miał w buzi pustynię. Widzicie? Sucho jak na wydmie!
Ech, nie dotykaj języka!
Kion! Kion! Chcesz zobaczyć?
Bunga!
Wow, sorki!
Kion, uspokój się. Bunga tylko tak się wygłupiał.
Właśnie, Bunga po prostu jest sobą.
Bardzo was przepraszam. Wybacz, Bunga.
Hakuna Matata! Wiem, że potrafię być denerwujący.
Tak. Chodźcie, idziemy dalej.
Dalej, Anga. Znajdź dla nas Tulizę.
Tuliza, Tuliza, Tuliza.
Jest!
Anga! Znalazłaś Tulizę?
Tak, ale jest dosyć daleko.
Jak daleko?
Bardzo. Kawałek za morzem.
Za morzem? Widziałaś tam morze? Duże B! Ona widziała morze!
Wiem, mały B. Słyszałem.
Morze oznacza wodę, a woda oznacza wodę!
Bunga!
Lepiej szybko chodźmy za nim.
Wow! Anga miała rację! Tu jest morze!
A nie mówiłam?
Po!
Patrzcie, ile tu...
Woda!
Bunga, stój! Nie bij jej! Bo może być słona.
Ta woda jest słona! Muszę się pozbyć tego smaku! Ten kamień jest paskudny! Dlaczego wpadłem na ten pomysł? Muszę się napić wody! A, no tak, jest słona.
Skoro nie możemy się napić, to idźmy dalej. Potrzebuję Tulizy.
Myślisz, że Kion wytrzyma taką długą drogę?
Nie sądzę. To dość daleko stąd.
Przepraszam, że morze Bungi okazało się takie słone.
Morze Bungi?
Tak! Pierwszy zanurkowałem, więc je nazwałem.
Moment, coś mi się właśnie przypomniało. Rafiki mówił, że bardzo słona woda może przynieść ukojenie. Nie pije się jej, tylko się w niej brodzi. Śmiało, Kion, może spróbujesz, proszę?
Makini ma rację. Słona woda powinna pomóc na bliznę. Sam na to nie wpadłem.
W porządku, mogę spróbować.